Kochani, tak jak obstawiałem, zaczynam urlop i proszę, pogoda mm, tak zwana mm, nieurlopowa. Oko już lepiej. Wczoraj pierwszy dzień brałem antybiotyk i mm, zrobiło się naprawdę w porządku. Ja teraz szykuję sobie śniadanko i spakowałem się do domu. Mam parę rzeczy do załatwienia. Jest niedziela, więc taki dzień, wiecie, trochę leniwy. Zjem, sprawdzę sobie pociąg, dopiję kawę i będziemy ruszać. Witam na urlopowym maratonie. Na śniadanko przekroiłem sobie tofu na dwa. To jest grillowane tofu, no ale ja go jeszcze zgrilluję. Jeden ten mój kochany kotlet yy, wołowy i cztery pieczarki. I to sobie szybciutko zjem. Mam też dzisiaj ochotę na mm, szejka z maka. Więc jak będę sobie jechał, to pójdę sobie na szejka. Dzisiaj też chciałbym sobie obciąć włosy, jak będę w domu rodzinnym u Karolinki. No bo już te włosy zakrawają o pomstę do nieba. Mm, zrobię sobie pewnie też saunę, jakąś pielęgnację tych włosów, żeby one były błyszczące, odżywione i, i w ogóle. No ale mówię, najpierw śniadanie, bo jestem straszliwie głodny. Miałem wczoraj ciężki dzień, naprawdę ciężki. I dłużyło mi się w pracy. Zawsze tak jest, że dzień przed urlopem człowiek taki jest, wiecie, podekscytowany, chciałby już tego czasu wolnego, mm, chciałby już odpoczywać, a jeszcze wczoraj zamykałem, więc byłem tak naprawdę do końca galerii. Ja dzisiaj sobie śniadanko w łóżku zjem. Tak to wygląda, pełen, pełen talerz jedzonka. Jak widzicie, największą część tego talerza zajmują warzywa. A reszta mm, tak naprawdę to są dodatki. I sporo osób właśnie pisze mi, jak mi się udało schudnąć. Właśnie takim sposobem, że większość mojego talerza zajmują rzeczy mm, niekaloryczne. Powiem Wam tak. Ja mam tendencję do tego, że ja lubię bardzo dużo jeść. To znaczy duże porcje. Mm, tak byłem od zawsze nauczony.
Większość naszych nawyków żywieniowych mm, jest z dzieciństwa tak naprawdę i u mnie były pełne michy jedzenia zawsze. Ja teraz, jak nie widzę pełnego talerza jedzenia, to ja nie czuję się mentalnie najedzony. Więc przemyślałem to sobie w ten sposób, że ja będę po prostu nadrabiał sobie to wszystko warzywkami i zdrowymi rzeczami. Lubię mięcho, lubię czasami najeść się mięsa, lubię czasami jeść niezdrowo, ale w większości staram się to wszystko bilansować i staram się, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tym bardziej wiecie, że przez całą zimę mm, bardzo się męczyłem i ciężko było o świeże warzywa, o dobrej jakości warzywa. A teraz jest ich multum na wyciągnięcie ręki. Więc jeżeli ktoś chce zacząć chudnąć, albo może nie chudnąć, bo to nie powinno być priorytetem, zacząć prowadzić się zdrowo, to jest odpowiedni moment. Czy to nie jest wspaniałe śniadanie? Jest. Ja do obiadu nawet nie pomyślę o tym, że chce mi się jakkolwiek jeść. Fajnie by było to wszystko polać sosikiem albo czymkolwiek innym. Bo największy problem w tych jedzeniach jest to, że one są trochę takie suchawe. Po prostu tofu, po prostu, ku-, po prostu kotlet i, i warzywa i tyle. Te rzodkiewki, co kupiłem od tego pana warzywko, one mają tą pikanterię. Nie wiem, czy pamiętacie te prawdziwe rzodkiewki, jak się zrywały i one miały taką pikanterię w sobie. Mm. Na chwilę przerwę. Napiję się kawki.
I pochilluję sobie przed YouTube'em, podpisuję na komentarze i zbieramy się na pociąg. Jestem w waszym i moim ulubionym lesie. Jezu, co to biegnie tam? Kuna! Matko jedyna! Nie wiedziałem, co to tak leci. Kuna leśna biegła. Jezu, ile stworzeń. To znaczy, że ekosystem jest e, u mnie w lesie bardzo dobry, jeżeli są kuny, są wymagające drapieżniki. E, dotarłem do tego, do tej mojej miejscowości. Jak widzicie, zawsze ze mną <laughs> musicie przebyć tego tripa y, przez ten las. Wziąłem sobie w maczku Raspberry Iced Tea i mm, mrożona kawka z raspberry, czyli z malinami. Dodałem sobie odrobinę syropu, ale nie brałem już słodzika, bo wtedy jest za słodkie. Mam ochotę bardzo odpocząć. Pogoda nie sprzyja, bo trochę kropi deszcz. Ale nie jest zimno, nie jest ciepło, jest tak w sam raz. Nie wiem tak naprawdę, kto jest u mnie w domu. Na pewno moja córeczka jest, Iwonka, bo ona zawsze jest. Odpocznę, taki dzień w domu rodzinnym dobrze mi zrobi mentalnie i dobrze mi zrobi psychicznie. Ten urlop chcę zacząć w taki spokojny sposób. Jutro już muszę wszystko pakować. Wszystko pakować. Wszystko szykować, bo w środę już jadę do Warszawy, bo yy, we wtorek, przepraszam, bo w środę już odbieram rano Sarę z lotniska. A nie będzie mi się chciało z Radomia jechać tak wcześnie. Mam też zamiar zrobić taki strasznie duży maraton tych filmów w czerwcu, żebyście serio mi towarzyszyli. Jeżeli dacie mi fajne wsparcie, to, to te filmy będą się często pojawiać. Chcę wykorzystać ten czas z wami. Chcę wykorzystać ten czas z Sarą. Tylko mówię, zobaczymy, jak to się przyjmie. Jeżeli przyjmie się fajnie, to będę miał motywację do nagrywania. A wierzę w was. A kto to tam sobie tak siedzi słodziutko? Kto tam tak sobie siedzi słodziutko? Chodź no tutaj. Chodź no. Jezu, Jezu. Ty jesteś taka malutka. Gdzie ty masz zabaweczki? Gdzie jest Hania? Gdzie jest Hania? Dawaj Hanię.
Y, Tutaj produkcja, y, moich rodziców jest dwoje w domu, a tu produkcja y, kotletów. Mamo, dla kogo ty to wszystko robisz? Tą postprodukcję. I to, to nie jest koniec, bo proszę, tu jest jeszcze mięso mielone. I jak być w tym domostwie szczupłym, chociaż, chociaż jest smażone na y, kujawskim, a nie na <laughs> rzepakowym z Ukrainy. Pokażę wam nową sypialnię mojej mamy, jak sobie zrobiła pięknie. To jest moje marzenie, mieć taką sypialnię z takim łożem i przeogromną e, szafą. I taka mała toaletka w rogu, to jest super sprawa. Jeszcze telewizor ma być na, mm, powieszony i mają tu być dwie szafeczki. No, ale pięknie się to prezentuje. Piękne, pięknie.
Trzeba zielonego rzucić.
Dwa królinie.
Tego weź tam tego koniczynki. To nie, to nie daj im.
Chcesz poznać króliki? No już. Już, od razu. Jakie ładne. Chodź ci pokażę. Chodź. Już ci pokazuję.
Dałeś im to.
Co? Jakie ja mam szczęście w życiu. Pizzerina. Piękna pogoda. Chodzę sobie boso. Życie jest kurwa zajebiste. Serio. Nie odzywałem się do was prawie w ogóle, bo chillowałem <laughs> dzisiaj cały dzień bombę. I najadłem się bardzo. Zrobiłem sobie drzemkę. Zrobiłem sobie odpoczynek. Co jest, Aronik? Co jest? Co jest, byku? Zrobiłem sobie drzemkę. Pogadałem sobie z rodzicami. Moja mama pojechała na nockę do pracy. Umówiłem się na rano z moim dziadulkiem. Jedziemy sobie w jedno miejsce. No i ten dzień bardzo szybko minął. Straszliwie. Tutaj czas wydaje mi się, że ma zupełnie, zupełnie inny bieg. To jest absurdalne. Zobaczcie w ogóle, jak za mną jest zielono, jak jest pięknie, jak wszystko jest, zobaczcie, Jak tu nie czuć się wspaniale? Nie mogę też się doczekać, jak Sara tu przyjedzie i pojedziemy sobie na spacer. My w ogóle będziemy sobie tam w tym lasku pierwszego wieczoru robić takie ognisko i posiadówkę całą noc razem. Będziemy sobie gadać, będziemy sobie drinkować, będziemy odpoczywać, będziemy się cieszyć chwilą. Trzeba kupić jakiegoś brosa na... nie borosa, brosa na komary i kleszcze. Nie będziemy pachnieć Diorem, będziemy pachnieć muchozolem. <laughs> Nieważne. E, jak ona będzie mm, coś tam robić, to ja pójdę naszykować, naszykuję drzewo, żebyśmy nie musieli latać, naszykuję koce, żebym, żeby miała przyjemnie, żeby miała niespodziankę, żeby było jej miło. Rozmawiałem też z nią, będziemy właśnie robić. Patrzcie, kto tam jest daleko. Mm, oczywiście moja cera płata mi figle przed y, imprezą, no ale podwójna warstwa podkładu rozwiąże problem. Iwonka, co ty tam, co ty tam patrzysz? Co ty tam patrzysz? Ona sobie drepcze, gwiazda. Mm, I mówię, też pewnie ponagrywamy na tym ognisku. Może nie wszystkie tematy, bo są rzeczy, o których się nie rozmawia publicznie, ale coś tam, myślę, podziałamy, posłuchamy sobie muzyki. Ja jutro z rana pójdę zobaczyć, jak ta miejscowa wygląda i czy tam wszystko jest na miejscu. To was zabiorę ze sobą, myślę. I wam pokażę co i jak, bo tam chyba trzeba trochę odchwaszczyć, przygotować piach do zasypania ogniska i w ogóle. Jest godzina czwarta dwadzieścia pięć. Ja zaraz się szykuję do, do wyjazdu z moim dziadkiem. Ale muszę coś wam pokazać. Czy wy to widzicie? To jest najsłodsza rzecz, którą można zobaczyć. Mój mały puszek. Dobra, idę się ogarniać. Co tam, Robulku? Zobaczcie w ogóle, jakie piękne róże.
Nie wchódź tam, uśmieszku malutki. W ogóle widzieliście, jak ona spała ze mną pod kołderką? Boże święty, jaki to jest rozkoszny bąbelek. I ona tak jeszcze tak robi, jakby jej się coś śniło. Ech. Oko już coraz lepiej. Coraz lepiej. Mam nadzieję, że wyzdrowieje mi do, do urodzin, bo no nie chciałbym, żeby to wyglądało brzydko. Jest jeszcze troszkę spuchnięte, ale przeżyjemy to. Yy, ja jestem wychillowany. Zamówiłem mojemu dziadulkowi taką maszynkę Philipsa, bo on ma imieniny dwudziestego dziewiątego czerwca, jest Piotra i Pawła? Chyba tak. I dzisiaj jak wrócę do Radomia, to muszę odebrać. Wziąłem sobie taką moją marynarkę wielką do mojej stylizacji też urodzinowej, bo nie chciałbym świecić gołą dupą na całą Warszawę. Chciałbym chociaż na wejściu mieć e, chociaż trochę okryte to, to ciało. Zaraz pójdziemy zobaczyć do tego lasu. Pokażę wam tą miejscówę. Zobaczymy, co tam trzeba zrobić ogólnie. Mam nadzieję, że żaden kleszczor mi się nie, nie wczepi. Niby tutaj jest wykoszona ta droga, ale wiecie, jak to jest. One tylko czyhają. Tutaj jest ten lasek. On jest przepiękny. To jest młody, no nie taki młody. On jest odkąd ja pamiętam, odkąd byłem dzieckiem. No jest to już troszkę zdewastowane. Muszę się tam dostać. Będzie trzeba coś wykombinować. Zaraz wam pokażę. Ja oszukać przeznaczenie. Zaraz pewnie w coś wlezę. Zaraz pewnie w coś wlezę. Będę musiał poprosić mojego tatę. Będzie trzeba to całe odkopać. Przynieść tutaj drewna, bo to jest całe z kamieni takie zrobione i to jest głębokie, tylko te liście tu przeszkadzają. Będzie trzeba nowe deski na ławki. Tutaj jakąś płytę na stolik dobroci. My tu całe dzieciństwo z moimi, z moim rodzeństwem ciotecznym. Zobaczcie, jak to oko lepiej wygląda. My tu całe, wracając do myśli, bo się wybijam ciągle. Nie mogę się <laughs> dzisiaj jakoś skupić. My całe dzieciństwo tutaj chodziliśmy i się bawiliśmy w tym lasku. W jakieś czarodziei, w jakieś domki, w Pokemony, w Harry'ego Pottera, w najróżniejsze zabawy. Tylko wcześniej, jak tu więcej ludzi chodziło, jak my się tu bawiliśmy, to nie było tych małych drzewek. Tutaj było, była tak jakby przestrzeń. Mieliśmy tutaj różne hamaki, mieliśmy różne zbite rzeczy. A że jest to obok mojego domu, to moja mama nigdy się nie martwiła. My tu siedzieliśmy. Ile ja bym wam tu historii naopowiadał, co tu się działo, to głowa mała.
Chciałbym w ogóle Sarze pokazać tą Polskę z takich czasów, jak ja pamiętam. Takich szalonych, na wsi, ognisko, jakieś... Jezu, jaki ładne! Zaraz wam skończę myśl. To jest, to jest chyba winer, tak się nazywa ten, ten gołąbek. Mój tata jest hodowcą gołębi. W ogóle te gołębie mają tak krótkie, krótkie dzioby, że ich młode trzeba podkładać pod inne gołębie. Wracając do myśli, może się to wydawać niektórym infantylne, ale Sara bardzo długo w Polsce nie była. Nie w taki sposób. Chcę, żeby poznała moich rodziców, żeby zjadła dobre jedzonko polskie, żebyśmy sobie zrobili jakiegoś grilla, posiedzieli, pogadali najzwyczajniej na świecie. I chciałbym, żeby to było takie miłe, żeby to było takie zwyczajne. A Warszawa Warszawą. My będziemy się bawić jak wszędzie indziej. Ale chcę, żeby te pierwsze dni były takie magiczne. Ja już jestem w drodze na pociąg do Radomia. Podsumowując tego vloga, bardzo dużo mi dał ten wyjazd do domu rodzinnego. Dał mi bardzo dużo energii, dużo takiego resetu umysłu, który był mi potrzebny przed tym całym zgiełkiem, tą całą, tym całym anturażem, który zaraz się zacznie. Ja mam parę rzeczy jeszcze takich, wiecie, last touch do pozałatwiania w Radomiu. Muszę trochę ogarnąć mm, pokój dla Sary. Muszę parę rzeczy porobić. O szesnastej czterdzieści mam pociąg do Warszawy, bo muszę jechać wcześniej, dlatego że Sara przylatuje już rano. No i zaczynamy ten maraton. Ja ten pierwszy wstępny vlog kończę. Mam nadzieję, że ta seria się dobrze przyjmie, że dacie mi w komentarzach znać, że warto ten maraton robić, że będziecie ze mną przez te całe urodziny i że to nagra- nagrywanie, które naprawdę zabiera czas, bo wiecie, że to, co widzicie, to jest tylko jakiś tam, jakiś tam moment, a dostosuje, dostosowujemy cały dzień pod nagrywki. Że dacie mi tą energię, zawsze mi dajecie, więc w to nie wątpię. Na tę chwilę się z wami żegnam i pewnie widzimy się częściej niż byście chcieli.